Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Dzisiaj kolejna retro recka, jest ze mną Marcin z kanału Freaktoys.
Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj znowu gotujemy w plenerze, a głównym daniem jest komiks Power Rangers, czyli adaptacja filmu z 95 roku.
Także zostańcie z nami, zobaczycie, co mamy do powiedzenia o tym komiksie.
Zaczynamy teraz od omówienia tego komiksu. Jest to oczywiście Power Rangers, adaptacja filmu bodajże z 95 roku. Komiks wydany został przez Marvel Comics, o dziwo. Jest to 98 rok, cena 3,50.
Tak, jest to przy okazji siódmy zeszyt serii Power Rangers, jaka była w Polsce. I ostatnia od TM-Semic, to było zwieńczenie tej serii, powiedzmy, tej miniserii. 6 zeszytów i koniec. I jest przy okazji też adaptacja kinowego hitu 3 lata po, no faktycznie trochę później, ale jest, zawsze fajnie, że takie coś pokazało się.
Pewnie.
Tutaj jeszcze nadmienię, mamy, jako że to no, wyszło to przez Marvel wydane, mieli prawa do tej marki. Ron Lim tutaj rysuje, dla mnie to jest znana postać, on rysował Silver Surfera, Misję Heroldów, to było w Mega Marvelu i było to też później chyba w kolekcji jakiejś oraz Wojny Nieskończoności.
Aha.
Też był Mega Marvel, Infinity War i teraz mamy fajne, kompletne wydania od Egmontu, te Wojny Nieskończoności i można sobie to z jego rysunkami,
Spoko. Połączyć.
o, tak, bo to jest jego i to jest w sumie ścisła,
Ale ogólnie podoba Ci się ta kreska? Bo szczerze, jak dla mnie momentami jest fajnie, a momentami jednak tak widać na szybko chyba, nie?
zależy.
Rysowane.
To tak, to szło chyba budżetowo trochę, ta seria była tak potraktowana po macoszemu.
Mhm.
Dobra, zaczynamy. Mamy tutaj na dzień dobry
Tak, poznajemy naszych piątkę.
szóstkę.
Super.
<laughs>
Tfu, wróć. Rzeczywiście szóstkę, bo to dzieje się w czasach, kiedy już w składzie jest biały Power Ranger, a trzech członków, czyli czerwonego, żółtego i czarnego, wymienili już nowi bohaterowie.
Tak.
Wcześniej była to bodajże Trini, Jason i Zack, a tutaj mamy już Aishę, Rockiego i Adama.
Adam.
Zgadza się.
Imiennik.
<laughs>
Tak, no lecą sobie, skaczą.
Tak, skaczą z samolotu
Jakaś akcja charytatywna, wylądują na, powiedzmy, środku tej takiej planszy, tarczy narysowanej i to pomoże uratować tam.
obserwatorium w Angel Grove.
Tak, przy okazji Czacha i Mięśniak trafili gdzie indziej i są świadkami jakiegoś tam przybycia kosmicznego czegoś.
<laughs> Tak, na plac budowy.
Coś, co wydobyli.
Tak, ogólnie to jajo było uwięzione pod ziemią, ale przez to, że roboty tam trwały, Natknęli się pracownicy tej budowy na to jajo, wydobili je i zrobili chyba duży błąd.
Tak, Zordon to wyczuł i wezwał tutaj swoją ekipę do zadań specjalnych i wysłał ich na tą misję.
By sprawdzili, co się tam znajduje.
Tak, ale
Znaczy, Zordon wiedział, co się tam znajduje, ale no Power Rangersi musieli zabezpieczyć to.
tak, wysłał. Mieli tego, no nie zdążyli, bo już w tym czasie był tam Lord Z w towarzystwie swoich majtków.
I Rita odraza.
<laughs> Goldar, złoty? I jakaś świnia, nie kojarzę tej świni.
Tak, zło. No, ta świnia chyba tylko w tym filmie się pojawiała, o ile dobrze pamiętam.
Aha. No i wyszedł tak Oz maziasty. Tak? Tak było chyba w filmie w Ozie.
Ivan Ozze, tak.
Chyba no. <laughs> Dochodzi do bitki, a Oz no, trafił do centrum dowodzenia, dobrze mówię?
<laughs> Tak, od razu chciał się zemścić na Zordonie
Więc zostawił Power Rangersów z tymi swoimi,
ziomkami.
a sam
<laughs> Zajął ich czymś, a sam udał się do kwatery głównej Power Rangersów.
od razu w Zordona, no i od razu go załatwił, tak od razu na starcie.
Tak, no.
Przy okazji mamy tutaj kadr z filmu.
Przedstawiający Dulcie.
Tutaj jedna strona, ogólnie taka trochę rozkładówka. Na początku się pomyliłem, przeczytałem tak.
Wiadomo, no. Aha, <laughs> wiadomo, czas na transformację.
<laughs> Potem i to w sumie
Wszyscy znamy.
tak, wrócili do bazy, bo stracili moc w pewnym momencie. Tu już pod koniec jest, że... I tak samo jak w filmie, to jest ścisła adaptacja, no wiadomo, może nie jest aż tak mega dokładna.
Mhm. Ale po zniszczeniu centrum dowodzenia Power Rangersi nasi stracili swoje moce.
Tak, i ruszyli na misję. Ostatnia deska ratunku, właśnie tutaj Alfa ich wysyła, daje im namiary, jeszcze resztą sił. W tym czasie tak,
Tak, aby uratować Zordona i przywrócić moc Rangerów.
a Oz wysyła za nimi ptaszki, bo też śledzi tutaj sytuację z bazy Rity.
Tak. Tak, bo stwierdził, że on przejmie tutaj teraz dowództwo i uwięził Ritę i Lorda Zeta w szklanej kuli.
To tak, i ma jeszcze pomysł na opanowanie umysłów mieszkańców Angel Glow i wjeżdża Lobo <laughs> z Mikołajem.
Angel Grove, tak? Tak. <laughs> Ivan chciał wykorzystać ludzi do wykopania swoich wielkich mechanicznych potworów, ale do tego dojdziemy później.
Tak. Tymczasem jesteśmy na tej planecie, której nazwy nie pamiętam, ale jest ta pani Dulce i ona ratuje zaatakowanych przez ptaszyska, oczywiście ptaszyska Oza.
Tak. Iwana.
No.
<laughs>
<laughs> Tak. Ale nie za bardzo chce im sprzyja, nie?
I
Tak?
tak, ale podarowuje im moc ninja.
Tak, tak. Dogadują się, dostają te swoje moce wstępne, tak?
Tak, i tutaj biały ranger otrzymuje moc sokoła, czerwony małpy. Tutaj jest przy różowej rangerce jest mały problem, bo w komiksie napisali, że jest to żółw, a to był tak naprawdę żuraw.
Aha, tu jest, to była jakaś literówka, błąd w tłumaczeniu.
<laughs> Tak.
I ona nie była blondynką?
No taka brunetka.
Coś tutaj tak, tu wygląda nie za bardzo.
No i dalej. Czarny ranger to żaba, żółty niedźwiedź i niebieski to wilk.
I w tym czasie no, opanowywanie tych ludzi z Angel Grove przebiega tak, jak sobie to zaplanował Ivan.
Tak.
A ptaszyska wróciły, zameldowały, że się nie udało. Ale to już jest trochę za późno, gdyż już te zordy... Tak, zordy?
No chyba też je można tak nazwać.
No te zordy Iwana już są, wychodzą.
No machiny takie wojenne.
Tak. A nasi poszukiwacze mocy, bo oni tutaj są po to, żeby uzyskać nową, mocniejszą moc, gdyż tamtą stracili.
Tak, udają się do specjalnej świątyni, gdzie przywitało ich grupka, powiedzmy, posągów.
Tak, ożyły, dochodzi do bitki, no muszą ich pokonać, żeby się wrota otworzyły.
I wtedy ukazuje się przed ich oczami moc Ninjetti.
Tak.
<laughs>
No i znowu reklama Appleseed tymczasem. Też.
Kojarzę, chyba oglądałem taką animację kiedyś bodajże.
Tak, były. Są chyba dwie albo trzy, też oglądałem. Tą serię też mam. Sobie tam. I wjeżdżają nowi Rangersi, chociaż stroje są takie same.
No właśnie tutaj dziwię się, że producenci nie tyle komiksu, ale filmu nie pokusili się o nowe stroje, nie? Dopasowane do tych.
Znaczy one tam, pamiętam, w filmie były, nie? Nowsze, ale... Bo to wszystko było takie właśnie jakby coś zbroja, nie? Taka plastiki, to jako takie panelowe, bo zawsze mieli trajtuzy.
Ogólnie tak.
Ale tu było, bo to jest opisane, nie? Że oni się dostali nowsze stroje. Jednak jak się cofniemy tam do tej bitki na budowie, to oni też mieli te same stroje, tak samo wyglądają. Więc tu byłoby ciekawie, jakby dali im te rajtuzy na tym początku, te takie właśnie śmieszne, tylko... Ale no poszło jak poszło, nie? Chociaż tu można było te kaski pod te zwierzęta dopasować, bo im się tylko tu emblematy, tak, na klatach.
No niestety. Emblematy na klatkach się zmieniły, tak.
Tak, no i ruszają.
Ale myślę, że to kwestia była praw może autorskich, bo wiadomo, Power Rangersi są japońskim tworem i tak naprawdę Amerykanie później to wykorzystywali i chyba nie do końca mieli prawa do zmieniania sobie koncepcji później.
Nie wiadomo. No i dochodzi do bitwy Zordów.
Tak, mamy nowe Zordy.
Wzywają nowe. W tym momencie jeszcze to można zaznaczyć, że no tutaj Czacha i Mięśniak też mają misję. Młody tutaj uczeń prosi ich o pomoc, żeby uratować rodziców, którzy są zahipnotyzowani pod wpływem.
Tak, bo kiedy Iwanowi już nie byli potrzebni dorośli, stwierdził, że ich zabije, wsadzając ich do takiej lokomotywy elektrycznej i wtedy mieli spaść w przepaść i po prostu zginąć. Ale nasi drugoplanowi bohaterowie ich ratują.
Tak, a tu mamy wielką bitwę Zordy kontra te mechy. Jednak no, po porażce jednego, no Iwan stwierdza, że przejmie pałeczkę i opanował tego drugiego.
Tak, wlał się w niego, zamieniając się w super dużego bolka.
A nasze Power Rangersi zrobili swojego Big Bossa.
Tak.
I dochodzi do naparzanki, która kończy się w kosmosie.
Megazord.
Wielkim wybuchem, no.
Tak, bo w kierunku Ziemi akurat leciała, akurat w ten dzień wielka kometa i Power Rangersi wykorzystują to i kometa uderza w Ivana, niszcząc go doszczętnie.
Tak, wrócił Z, Rita, a Rangersi muszą wrócić do centrum dowodzenia, bo tam się też dzieją rzeczy.
Tak, wszystko naprawiają.
Moc działa
Zordon wraca do pełni sił.
i mamy happy end.
No i na koniec sztuczne ognie, fajerwerki. <laughs> Wszystko się udaje.
I <laughs> tak. I mamy tutaj zdjęcia z filmu.
Tak, to jest fajny dodatek, że kadry z filmu na pewno.
Tak. Na pewno na jakimś lepszym papierze by to lepiej wyglądało. No to, że jest offset, ale też no niewyraźne są te zdjęcia. Trochę szkoda, bo na pewno by to można było jakoś to lepiej to zrobić. Takim. Tak. No ten mięśniak tak <laughs> trochę słabo.
No fajnie to wyglądało, na pewno. <laughs>
<laughs> Słabe znaczy ujęcie.
Film na dzisiejsze czasy może jest trochę taką...
No i zobacz, i znowu logo. Dwa razy logo.
I znowu logo, tak.
I jakiś tutaj.
I Power Rangers Turbo, czyli kolejny film kinowy.
Tak. Tak. A bo to może już był, to był 98, to już może on już powstał? Powstał?
Bardzo możliwe, że już był nawet w tym czasie.
Pytam, jest lepiej.
On chyba po 2 czy 3 latach.
Też mamy dwa egzemplarze.
Tak.
I
Również posiadam taki egzemplarz. Niestety mój nie przetrwał próby czasu. Rozlatuje się trochę, no ale te zeszyty takie, no takie były kiedyś.
widać, że byłeś fanem, mocnym fanem.
Czytałem wiele razy kiedyś, tak, tak.
By się przydało też chyba i do tego komiksu obejrzeć film, nie uważasz? Odświeżyć?
No myślę, że tak. No
Na pewno byłoby ciekawiej do opowiedzenia. Więcej moglibyśmy tutaj takich różnic znaleźć, czy zmian, ale skupimy się na komiksie.
na pewno film jest taki, powiedzmy sobie, dosyć umowny. No ale wiadomo, to jest Power Rangers, czyli trochę kiczu musi być tam. Ale film pewnie na niedzielne popołudnie <laughs> jak najbardziej na plus.
Ja już nie pamiętam, kiedy go oglądałem, na pewno 100 lat temu to było.
<laughs>
To jakoś do mnie ta tematyka nigdy nie trafiała niestety, ale komiks mam, oczywiście jest. Niestety mam tylko jeden z TM-Semic. Było ich 7, ja uzbierałem tylko jeden jak na dotąd. Posiadam jeden od Egmontu, rok pierwszy, czytałeś?
Nie.
Tak.
Tak? Czytałem. A ten wydanie, te nowe, tak?
Czytałem tak.
Tak, czytałem.
Tak, także niestety na dwóch tomach.
Ale to się skończyło chyba już niestety, nie? No szkoda.
A fajnie było, fajne, fajne. Ale jesteśmy przy tym komiksie, gdzie Marvel ma stery, Marvel tutaj rozdaje karty, rządzi Power Rangersami, wydawał je właśnie i my dostaliśmy 7 zeszytów, to jest siódmy, finalny, ostatni numer.
Czy historia była jakoś powiązana z tym filmem wcześniej? Chyba nie. W tych komiksach.
Poprzednich, wiesz co, nie wiem, czy to nie były komiksy z odcinków serialu tego, który leciał w telewizji.
Aha, czyli też taka niby ekranizacja.
Tak mi się wydaje.
I co jeszcze możemy powiedzieć? Jak?
Komiks jako adaptacja chyba się sprawdza, bo czytamy mniej więcej to samo, co jest w filmie, tą historię, poznajemy tych...
Nie ma tu nic nowego tak naprawdę.
Ale też jakoś się nie zagłębiamy w tych bohaterów, po prostu oni są. To już raczej też dla takich, co już wiedzą, kim oni są, chociaż mamy tu dobre wprowadzenie, bo przedstawienie to nie zielony, żółty i tak dalej, i kto, jakie imię tam.
No zielonego to nie ma.
Nie ma zielonego, a jest biały, tak faktycznie.
<laughs> Jest biały.
Ale był kiedyś zielony.
Kiedyś był zielony. I chyba ten zielony był lepszy. Nawet chyba jeden z moich ulubionych.
Smokozord. O ile nie jestem fanem właśnie tych Power Rangersów serialu, nigdy tam do mnie nie trafiało, ale jak wyjeżdżał Smokozord, to tam odpalało się oko bardziej, tak przyjemniej to było.
No.
I fajna muza, i fajny...
Zawsze miałem dylemat. Albo chciałem być czerwonym Power Rangerem, albo zielonym.
No co, sam komiks szybki taki, no też go czytałem go na chwilę, momencie, usiadłem, pach, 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 było po zawodach, no taki...
Ile tutaj jest? 40 stron może.
Nie, chyba też ma 52.
Aha.
Chyba obstawiam 52. No nie liczyłem tych kartek, no ale nie ma ten. Jako że wydanie też właśnie 3 lata po premierze, też ciekawa, tak się TM-Semic skusił, bo mógł wydać to jakoś w tym zeszyt normalny, zwykły tam miesięcznik, bo to nie wiem, czy był jako dwumiesięcznik, czy jako miesięcznik. 6 razy w roku, czyli więc był był dwumiesięcznik, tak.
2 miesiące.
I to jest numer 6, więc zaczęli jakoś w 97, to już był finalny ten zeszyt. Ale to nie był koniec Power Rangers, bo oni tam jeszcze później zaczęli coś, wydawali coś, jakieś magazyny.
Na plus na pewno dodatki w postaci zdjęć, kadrów z filmu.
Czas. To by na pewno było lepiej, jak była kreda. Na pewno by ten komiks zyskał, no ale to były takie czasy, że Semic wydawał wtedy na kredzie i ten. No ale to się nie skusił, no wiadomo, no to Power Rangers, a nie Wildcats czy Spawn, który tam w tamtych czasach dostali kilka zeszytów.
No tak.
Znaczy Wildcats było całe na kredzie, a Spawn miał tam kilka. A niestety no Power Rangers no nie wystarczyło tego, a
Czy ten komiks potrzebuje nowego wydania?
myślę, że nie, tego.
Chyba nie. Chyba nie, bo to utraci wtedy swój klimat chyba tak z tamtych czasów.
Tak, no tutaj nic bym nie dodał, nawet kredy bym nie byłoby chyba sensu wydawać tego na, bo może <laughs> komiks trochę archaiczny jak na swoje lata, no też taki to czytanie tak, no przeczytany, odhaczony.
Tego lepiej nie ruszać, bo się bardziej rozleci. <laughs> Dokładnie, komiks na raz. No to już prawie 20 lat, nie?
A tak dwie dyszki trzeba wyrzucić, nie? Wyrzucić na taki tytuł, jak patrzyłem teraz na Ale Drogo. Czy warto tyle pieniędzy? No ja na moje oko na pewno nie, ale
To chyba myślę, że dla typowych fanów Power Rangersów, jeżeli zbierają coś tam z tego uniwersum, jak najbardziej.
tak, jeżeli żeby na przykład jako ostatni zeszyt miałbym 6 i na koniecznie musiał mieć teraz ten siódmy, to wywalił te dwie dychy.
Czyli co? Polecamy głównie fanom Power Rangers.
Tak, jesteś fanem Power Rangers, no to na pewno znasz film. Warto, żebyś miał też i ten komiks. Zgadza się.
No to chyba wszystko. Wyczerpaliśmy temat. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to szukajcie komiksu. A my się z Wami na dzisiaj żegnamy. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia!
Cześć.